Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejna już odsłona espirujących rozmów. Ze mną dwie fantastyczne dziewczyny, dwie fantastyczne Kasie ze Strojmisiów. Witam Was bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witaj Aniu.
Dzień dobry, witamy Cię.
Nie.
Bardzo Ci dziękujemy za zaproszenie na początek.
To mnie jest niezwykle miło, bo e, przyznam, że waszej marce o, przyglądam się, obserwuję waszą markę od dawna. I teraz tak, idzie lato. Pogoda dzisiaj co prawda nie sugeruje, że, że, że lato za pasem, ale jednak lato idzie. I ja chciałam z wami właśnie porozmawiać o tym, co powinny nosić dzieciaki latem. No bo z kim, jeśli nie z wami? Jesteście marką, która szalenie dba o jakość ubrań. Może na sam początek opowiedzcie mi chwilkę o, o waszej marce, bo o ile ja was znam doskonale, to wiem, że może być grupa osób, która jeszcze o Strojmisiach nie słyszała. Co to za marka? Co to za brand?
Strojmisie to marka, która powstała, można powiedzieć, z miłości do jakości, chociaż jest to taki troszkę już wyświechtany slogan, bo bardzo dużo marek się do tego odnosi, ale my staramy się zawsze opowiadać, czym ta jakość dla nas jest. Wierzymy również w to, że dzieci zasługują na to, co najlepsze. I taki był zamysł tworzenia odzieży dziecięcej, zamysł, który tak naprawdę powstał w, w głowie drugiej Kasi na samym początku, jak zaczęła sama projektować pierwsze kolekcje.
Kasia się uśmiecha.
Tak, ja się uśmiecham, ale przede wszystkim miał być taki, który będzie uniwersalny, będzie służył i bratu, i siostrze, i będzie służył naprawdę długo. Będą to ubrania, które będą służyły długo, bo kiedyś tak nasze babcie korzystały z ubrań, a niestety one mają taką, do, taki dobry nawyk i te, te pokolenia jeszcze go utrzymują, ale niestety on już nie jest dziedziczny. W momencie, kiedy no, pojawił się napływ tych ubrań, tego wszystkiego kolorowego i nasze mamy chyba chciały nam wynagrodzić to wszystko właśnie, że, żeby, żebyśmy mieli kolorowo, tak po prostu no, nas to zalało i w tym momencie jest wszystkiego dużo kolorowo.
Dużo kolorowo, ale jednocześnie są to rzeczy, które nie potrafią przetrwać czasem nawet jednego prania. My przekonałyśmy się o tym, jak ogromna przepaść jest między odzieżą dla dzieci, a odzieżą dla dorosłych, kiedy same zostałyśmy mamami. Kupiłyśmy pierwsze produkty, a one po pierwszym praniu mechaciły się, przesuwały na szwach. Każdy z nas ma świadomość, że dziecko szybko wyrasta, ale my wierzymy w to, że sam fakt tego, że dziecko wyrasta, nie znaczy, że ma chodzić w byle czym, byle jak ubrane, w byle jakich rzeczach i o tym się głośno nie mówi, ale czasem też rzeczach, które są dla tych dzieci szkodliwe. Właśnie z takim zamysłem powstały Strojmisie. Tworzymy kolekcje z najlepszych materiałów, jakie znajdujemy na rynku.
No właśnie, ja ci tutaj, Kasiu, przerwę, bo jakby to, to o czym mówicie, to znaczy oczywiście no, no, dzieci szybko rosną i patrzymy tutaj ekonomicznie i tak dalej, ale ja chciałabym wrócić do tego, co najważniejsze. Delikatna skóra dziecka, ona wymaga specjalnego traktowania. I dlaczego wybierając kosmetyki zwracamy na to uwagę, a dlaczego wybierając ubrania, no już jakoś mniej?
To jest trudny aspekt do poruszenia.
Mhm.
Myślę, że wiele osób nie analizuje tego pod kątem um, szkodliwości odzieży dla dzieci.
A powinni.
A powinni, nam się bardzo często zdarza, że klientki do nas piszą, dziękując nam za tworzenie takich fantastycznych produktów, ponieważ mają dzieci z wrażliwością skórną, ze skórą atopową, z alergiami.
Wiem.
Bardzo często teraz, zresztą ja sama mm, momentami miałam A Z S, u mnie dzieci też, więc, więc no do kosmetyków rzeczywiście przykładaliśmy bardzo dużą uwagę od małego. Miały być to najprostsze, jakie mogły być kosmetyki, a do ubrań no każdy uznaje, że to jest po prostu warstwa wierzchniana i koniec.
Tak. A tymczasem każdy, kto ma dziecko z atopowym zapaleniem skóry, ja tutaj też się z tym borykam, przyzna, że dobra jakość ubrań rzeczywiście potrafi zdziałać cuda. Ale my dzisiaj chcemy porozmawiać o ubraniach na lato. W co ubierać dzieciaki na lato?
Dobrze, że pojawia się to przy temacie tych uczuleń i alergii, ponieważ to ubranie letnie ma kontakt z, bezpośrednio ze skórą dziecka.
Plus temperatura.
Plus temperatura. Dlatego warto, żeby te ubrania nie były skażone różnymi barwnikami, chemikaliami czy różnymi substancjami, które mogą być szkodliwe, a które na przykład przenoszą się w nadrukach. Taka odzież, która jest produkowana najtańszym kosztem w Azji, bardzo często dzieci uczula, szkodzi im i wynika to właśnie z procesu technologicznego, z barwników, które są szkodliwe, które są wykorzystywane do barwienia. Czy może Kasia, ty się odniesiesz do jakichś procesów, bo ty masz największą wiedzę w tym zakresie.
No ja akurat osta- ostatnio um, próbuję um, no, wymyślić jakiś nadruk panel i taka krótka anegdotka, pan opowiadał, jak wyglądają nadruki w Polsce. Nie możemy wykonywać takiej usługi dodatkowo nakładania farby, bo jest to zakazane w całej Europie, ale nie jest to zakazane do produkcji w krajach Azji. Stamtąd też można te ubrania do nas przewozić, bo tak jakby uznaje się, że w momencie nakładania tej farby najwięcej uwalnia się niebezpiecznych środków, ale nie zmienia to faktu, że to dziecko dalej chodzi w tym ubraniu i my nie wiemy, które to jest ubranie. To jest taka farba podkładowa, więc tu jej nie można stosować, tam ją można i można ją przewozić.
Dlatego to jest takie ważne i dlatego dzisiaj mówimy, bo są marki, które rzeczywiście szalenie o to dbają i Strojmisie są taką marką. Dzieciaki w waszych ubraniach są po prostu, no już nie powiem tylko o tym, co jest oczywiste, czyli że czują się e, świetnie, bo są ubrania komfortowe. No design jest, szanowni państwo, fantastyczny. Ja was zapraszam w w w kropka strojmisie kropka p l, w w w kropka strojmisie kropka e u. E, wszędzie tam znajdziecie te ubrania. Zaglądajcie na fanpage, bo te stylizacje są fantastyczne, ale przede wszystkim, przede wszystkim dzieciaki w waszych ubraniach są po prostu bezpieczne. To jest bardzo ważne, żeby nie wdychać i nie dostarczać dzieciom tego wszystkiego toksycznego, bo przecież my później szukamy powodów tych wszystkich alergii, podrażnień i tak dalej wszędzie, a tak naprawdę bardzo często są one jakby spowodowane czymś, co mamy, co mamy na sobie. Dziewczyny, ja mam nadzieję, że, bo to jest nasze pierwsze spotkanie i rzeczywiście tutaj zwróciłyście uwagę na to, żeby zwłaszcza latem ubierać dzieci w ubrania dobre jakościowo. Dobre jakościowo, czyli co jest w waszych ubraniach? Co jest tam głównym składnikiem?
My stawiamy na bawełnę organiczną i ona jest w większości naszych kolekcji takim dominującym materiałem.
Bawełna organiczna, czyli bawełna, która jest wyprodukowana w ten najbardziej naturalny sposób, bez użycia pestycydów, które potrafią być szkodliwe i z ograniczeniem zużycia wody. W tym momencie mamy ją w kolekcjach dzianinowych, ale mamy ją również w kolekcjach z muślinu, który jest świetnym materiałem na lato, ponieważ jest, może tobie znowu.
On jest właśnie taki e, lekko tkany, o, składa się, mm, ten muślin składa się tak jakby z dwóch, trzech warstw. Wydaje się być grubym materiałem w momencie, kiedy go, się go dotyka, ale on jest tak pięknie przewiewny. Zresztą jest jak, on ma taką fakturę lekko pieluszki, więc tutaj e, w tą stronę idziemy, ale jest...
Mhm. I on trochę jak merino, że jak jest zimno, to troszkę grzeje, a jak jest ciepło, to troszkę chłodzi.
Tak.
Chroni przed słońcem na pewno.
Szanowni Państwo, wy tego nie widzicie, ale dziewczyny jak rozmawiają ze sobą i patrzą na siebie, to widać, że one naprawdę tym żyją i to jest, to, to jest zawsze to, co ja cenię sobie w polskich markach, w polskich brandach, taka prawda. Wy na, wam naprawdę zależy na, na zdrowiu tych waszych małych, wielkich ambasadorów, którzy, którzy radośnie pomykają w waszych ubraniach. Dziewczyny, ja mam nadzieję, że to nie jest nasze ostatnie spotkanie, bo tematów do poruszenia takich około ubraniowych jest bardzo, bardzo dużo. Ja Was też, szanowni Państwo, serdecznie zapraszam na blog, ponieważ jest tam bardzo dużo ciekawych informacji. Jak ubrać dzieciaka do przedszkola, co zabrać ze sobą na wakacyjną podróż, w co ubierać dzieci latem, w co ubierać dzieci zimą i dlaczego to jest takie ważne, żeby inwestować w dobrej jakości ubrania. Bardzo miło było mi Was poznać, spotkać i pogadać. Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy.
Dziękuję również.
<laughs>